Jiha! Trzymaj się, Stasiu! Jiha! Jedziemy szybko, dawaj go! A on nas goni z tyłu, wariat jakiś pirat drogowy! Juhu! Dawaj, Stasiu, gaz do dechy! Szybko, szybko, bo nas dogoni! Uwaga, zakręt ostry! Jiha! A gdzie ten pierdołka? Z tyłu jedzie za nami, nie może nas dogonić. Jedzie tam z tyłu. Dawaj szybko, gaz do dechy! Dawaj, Stasiu!
Chyba się złapie, prawda?
No, już nas nie złapie, nie ma możliwości. Hopka, juhu! Ale hopka niezła, ja dziękuję, ludzie, ludzie. A gdzie ten z tyłu jest? O, o. Nie hamujemy! Czemu nie hamowałeś? No a to dlaczego w nas wjechałeś? Co? No i tak nas nie dogoniłeś. No i co się stało? Miałeś nas dogonić.